Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 45 odcinku nagram dla was Stumble Guys już w nowej dla was otoczce. Nie jestem już Wojciech 2000, którego znacie, ani żaden Paweł, tylko teraz w grze nazywam się Marek 8000. Więc zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 58 łapek w górę ponad. Dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz dostosuj. Ja będę odblokowywał na spokojnie te swoje emotki, te swoje skórki i takie tam, bo to dopiero jest początek tej gry, początek wielkiej przygody. I zobaczycie, że naprawdę będę grał na miarę swoich możliwości. Ja wam pokazuję, jak się gra w tą grę, bo dopiero to jest początek. I ja wziąłem sobie tego kota, żeby wam pokazać epicką skórkę, co wziąłem. Proszę bardzo. Dobrze, dobrze. Ale te kulki śmieszne uniemożliwiają mi dojście o tam. Uważaj, uważaj. Uwaga, uwaga. Ajajaj, nie tak, nie tak to sobie wyobraziłem. No, blisko. Jeszcze mam szansę. Jest! Dobrze, teraz w dół, w dół, w dół. Ale nie za bardzo, nie za bardzo. Nie za bardzo powiedziałem. Odpadam. Wiecie co, może jeszcze raz spróbuję, bo tutaj tak się ślizgałem, jak nie wiem. Jeszcze raz spróbujemy, bo w końcu do trzech razy sztuka.
Wejdź. Już odbieram sobie tam jakieś wzmocnienia numer 1 na razie. A teraz może lepszą mapę mi dacie niż śnieżne coś tam. O! To na pewno dam sobie radę. Obiecuję wam. A jak nie, to trudno. Nie tak, nie tak. 12 jest. To trzeba 12 na linii mety. Ojej. Szybciej, szybciej. Ale się zderzają. Hadronowe coś tam pudła. Nie, to mnie pchnie w dół. To mnie pchnie w dół. Nie, nie, nie. O Boże. Ajajaj. Nie, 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 nie. I znowu odpadam. Nie. Kolejny mecz i kolejna wpadka. A już byłem tak blisko. No to spróbujmy jeszcze raz. Ja będę tak dalej robił, dopóki raz nie wygram tym kotem. Proszę bardzo. Ja muszę po prostu jakiś jeden mecz wygrać, bo jak nie, to nie wyjdę z tej gry. Zderzacze hadronowe. O, to już na pewno będzie moje. W tym to już na pewno wygram. Nie będę się trząsł. Dam sobie radę. Jeszcze te młoty, te piłki. Aj.
Hehe. Lecimy. Tak, tak, dobrze. Przechodzę dalej. Linia mety. Mówiłem, że wybuchowe armatki to coś, w czym jestem dobry i na pewno bym przeszedł dalej. Pierwsza dwunastka. Jestem w pierwszej dwunastce. Mówiłem, do 3 razy sztuka. Teraz będę grał to. Kangurze przeskok. Rush Hour. Nie spadnij. Przechodzę dalej. 6 na 6. W pierwszej szóstce teraz jestem. Może nawet wygram ten odcinek. Nigdy jeszcze nie wygram Stumble Guys, więc może będę próbował. A to znaczy kiedyś wygram Stumble Guys wiele rund, ale nigdy dotąd jeszcze tak se dobrze nie radziłem. Dobrze, dobrze. Przechodzę. 5 na 5. Ja nie mogę, przechodzę dalej. Wygrałem, Marek 8000. Zostałem zwycięzcą gry. Coś niesamowitego. Teraz to już na pewno dostanę jakąś koronkę, no i proszę bardzo. Bez żadnych reklam, bez niczego, do drugi poziom przeszedłem. Fire Touch. Stuknij, otrzymujesz Fire Torch. I proszę bardzo, ale misje jakie tutaj mam wykonać. O, zdobycie tego. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Odbierz. Mam ponad 500. Proszę bardzo, kontynuuj. Wygrałem 5 na 5. Przeszedłem dalej, ale mamy teraz ponad 700 niestety, a nie ponad 800. To znaczy mam ponad 800, ale nie 850.
No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry Stumble Guys, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. O i PS, musiałem tutaj odebrać coś w Stumble Passie, jakąś naklejkę, dlatego tak się trochę przedłużyło, ale już teraz kończę. No, to na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.